I koniec głosowania. Jest pach. Od tego momentu już głosować nie można. 47 osób zagłosowało. Jaki będzie wynik pierwszego King of the Hill ze strony MSS2 TV? Matiz kontra Romson zaczynają na mapie GSL DayBreak. Map pool w dniu dzisiejszym to jest DayBreak i powiem wam jedną rzecz szczerze, mam nadzieję, że zobaczymy pełne Best of 7, całe 7 gier. Dlaczego mam taką nadzieję? Z tego względu, że zobaczymy wszystkie mapy GSL-owskie. I to powinno już ucieszyć co niektóre osoby, bo nie wszystkie mapy znają, nie znają na przykład Whirlwind i tam chyba jest jeszcze jedna dosyć fajna mapka, zapomniałem, jak się nazywa. Niestety, może sobie fotel obniżę. O, obniżyłem sobie fotel i będę bliżej mikrofonu, co powinno też was zadowolić. Jeżeli będą jakieś problemy, to wtedy oczywiście piszcie. I dobra, lecimy w takim wypadku. Jeszcze tylko napiszę, że stream jest live. Live. Bo o tym oczywiście zapomniałem. I poszli, wystartowali. Proszę Państwa, po lewej stronie mamy Matiza, niebieski jest to zerg. Oczywiście gracz z polskiego przeciwnikiem jest Blast Romson. Matiz zaproszony jako pierwszy tutaj gracz King of the, pierwszy gracz, powiedzmy, no, jako pierwszy został zaproszony. Jego przeciwnikiem natomiast jest Romson, również pierwsze zaproszenie. Ktokolwiek z nich teraz wygra, zostanie na kolejną edycję King of the Hill i on będzie grał wtedy o 100 zł i zawsze ten, kto wygrywa, ten zostaje na dłużej. Jeszcze tu jest takie moje pytanie, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma jakichś problemów z czymkolwiek, czy jest po prostu stream lata jak oszalały. Jeżeli tak, no to ja będę bardzo gorąco zadowolony. I chyba wszystko w porządku, dobrze, więc mapa to DayBreak wybrana przez, nie wiem, kto ją wybrał, zaczynał Romson, ponieważ on wygrał, zaczął odwetowanie, gdyż on wygrał King of the, on wygrał MSSC MK, o tak, jak nie wiem, czym jestem taki zdenerwowany, niby nie pierwszy raz robię jakieś streamy, ale to jest dosyć ważne, to jest pierwszy King of the Hill i widzimy tutaj mały trik ze strony Romsona, czyli blokowanie Mineral Fieldsów już ucieka gdzieś tutaj. Proba jeszcze chce przyblokować, nie dała rady nic więcej zrobić. Zobaczymy, co Matiz kombinuje. Teraz nie spotkali się ci dwaj gracze w turnieju. Romson wygrał, Matiz był w top 4, jeszcze w meczu o trzecie miejsce nie rozegrał z Damienem. To zrobimy innego pięknego dnia. Ktoś ma duże problemy ze streamem, ale to nie jest mój akurat problem. Ta osoba od wczoraj ma z tym problemy. Nie wiem, co się dzieje. Ja od razu powiem, jeżeli macie jakieś lagi, to spróbujcie zmienić rozdzielczość z mniejszej na większą. No nie, Matiz, nie możesz przejąć tej ekspansji. Coś to przyblokowane.
Zmniejszcie rozdzielczość z mniejszej na większą. Zrestartujcie streama, wyłączcie gadu gadu, wyłączcie Skype'a, wyłączcie wszystko, co może wam w jakikolwiek sposób blokować albo zużywać procesor. Powinno wtedy zadziałać. Zróbcie uaktualnienie flasha, zróbcie uaktualnienie Javy, to też na pewno pomoże. Więc oglądajmy dalej Romsona, który gdzieś tutaj wyjeżdża, ucieka swoją probą. Zobaczymy, czy Matiz przygotowywał się specjalnie na tego zawodnika, czy też nie. Romson znany jest z tego, że gra takie czasami strategie dziwne, coś, czego zwykle się nie gra. Na przykład na Uzera zagrał bardzo szybką trzecią bazę. W piątej minucie chyba już zakładał trzecią bazę, w piątej czy szóstej, co zdziwiło potem bardzo Zerga. Zobaczymy, czy dokładnie to samo zagra tym razem. Już lingi biegną, żeby zeskautować, nie wbiją się jednak i tu wydaje mi się mały fail ze strony Matiza o jedną parę lingów za dużo. Da radę wbiec? Nie dał rady. Coś tu poddziałał, coś tu podskubał, ale zmuszony do ewakuacji, jeden ling zabity. W tym momencie bardzo ważna sytuacja, bardzo ważnie Matiz musi rozegrać, ale on będzie chciał dalej wbiegać i ta wbiegł! Ile razy tam wbiegnie i trójka, dwójka się przedostała. Czy to było opłacalne? Na pewno jest plus dla Matiza, że może teraz skautować tutaj jeszcze no, w tym momencie to jest opłacalne, bo S tyle tych probek goniło. Teraz trzeba złapać te pojedyncze jednostki, coś z nimi jeszcze spróbować zrobić. Może jakiegoś pylona da radę chociaż zniszczyć albo coś w tym stylu. Zobaczmy, no pylon jest zniszczony, czy zostanie zniszczony? 3-4 proby oczywiście są mocniejsze od dwóch lingów. Speed by się przydał, ale to jeszcze nie ma sensu, bo jest oczywiście trzecia baza, więc ta dwójka jest tutaj po to, aby trollować po prostu Romsona. Nie ma możliwości ugryzienia nic z tymi probami w żaden sposób. Będziemy rozwalać pylona i to oczywiście Matiz najwidoczniej podejrzewał, że może coś takiego spróbować zrobić i walczy do końca. Nie odpuścił sobie tutaj na chwilę. Musi uważać, nie może stracić nawet jednego linga, bo jednym tutaj nic oczywiście nie ugryzie. I każda sekunda, w której Romson nie zbiera minerałów, każda minuta to jest około 60 minerałów w plecy, bo tyle zbiera jedna proba. No i co teraz? Jest już jednak Zelot, próba zabić jakiejś proby, czy da radę? Przymikrował trochę, dał radę! Pięknie jedna proba zabita, więc teraz zgania sobie po bazie tej przeciwnika Pylona. Raczej nie da rady zniszczyć, chociaż może spróbować, zobaczymy, nie. Po prostu Kica sobie ucieka. W międzyczasie zobaczmy, co się tutaj dzieje. Kolejne dwa gazy przejmowane są przez Matiza. Mamy trzy gazy wręcz przejęte i Matiz gania się tutaj jeszcze z przeciwnikiem. Przy czym Romson nie musi nic robić, po prostu ustawił, żeby atakowane były te lingi. To Matiz musi tego wszystkiego pilnować. Jednak podjechało już sentry, które oczywiście zabije zaraz te jednostki. Jeszcze Matiz chce zeskautować jak najwięcej i nie pozwolić tutaj żadnych budynków stawiać. Czy Romson się zdecyduje na coś w tym miejscu? Nie wiem, raczej nie bardzo, bo byłoby wtedy bardzo ciasno i no tu już nie ma co walczyć, ale na pewno Na pewno Romson nie jest zadowolony, że coś mu do bazy wbiegło i tak długo skautowało. Co my tutaj mamy? Mamy Robotic Facility i Matiz czy zeskautuje te robotiki? Nie, a szkoda, że tu na dole nie podbiegł. Mógłby to zobaczyć, więc tu scout się do końca nie udał, ale jest robotic, są cztery gazy, to może oznaczać dużo sentry i w sumie jest kolejne sentry. Jeżeli z tego robotika, no właśnie, o tym mówiłem, kolejna ekspansja ze strony Romsona, trzeci Nexus postawiony bardzo szybko, identycznie w sumie tutaj się zastawia jak w grze przeciwko Uzerowi. Jest działo tu u dołu, powinno się, jeżeli się nie mylę, pojawi się kolejne. Jest Wallin i tu jeszcze Pylon i te dwa działa powinny być bezpieczne, ładnie tutaj zabezpieczą Romsona. Będziemy mieli tutaj, powinno się pojawić, tak też jest. No i jak właśnie mówiłem, jest sentry, więc dużo sentry do dzielenia armii Zerga, bardzo przydatne, jakby nie patrzeć, mamy obserwera, który ma za zadanie tutaj pokazać przede wszystkim, jak ta armia się porusza. Dwa obserwery byłyby oczywiście w najlepszej sytuacji było, jak były dwa. Dzięki temu można byłoby obstawić całą, jeden pilnowałby armii, drugi pilnowałby gdzieś tutaj miejsca, w którym mógłby spróbować Matiz mniejszym oddziałem się przedostać. No i zobaczmy, tutaj czwórka w tym momencie przebiega, żeby zeskautować, czy jest ekspansja, czy też nie. No i Matiz się na pewno z lekka zdziwi, jak zobaczy coś takiego, że tutaj są dwa działa, trzy warp gate'y. No i właśnie Matiz zeskautował, jedna salwa poszła, pozbył się jednego linga. W tym momencie Matiz już zdaje sobie sprawę i co będzie dalej robił. Jest makrohaczerka, jest Hydralisk Den, tak więc Roache, Hydraliski oraz Infestation Pit ze strony Matiza. Spire. Te hydrale to były takie proforma chyba, żeby wybronić push Immortale oraz Immortal Sentry. To jest dobry sposób na wybronienie, szczególnie jeżeli jest jeszcze zasięg. Zbyt duża ilość hydr w tym momencie jest nie, Roach jest niewskazana, bo one będą zbyt łatwo dzielone oraz niszczone przez Immortale, które mogą wyskakiwać za chwilę. Ale na razie Romson się powstrzymał i tylko i wyłącznie jeden Immortal w międzyczasie, co u Matiza Observer lata sobie tutaj obserwuje, chce zobaczyć, co może tam coś ciekawego się pojawić, czy też nie. Na razie zeskautował wszystko. No i w sumie zeskautował większość budynków, które może postawić tutaj Matiz. Jest Greater Spire, nie Greater Spire, jest Hive w drodze, przepraszam, najmocniej, więc będzie próba dojścia do Broodlordów chyba, albo Broodlordy oczywiście tutaj to jest możliwość. Z drugiej strony jednak Ultraliski też byłyby fajne. Dwie, trzy sztuki, no dobra, trzy, cztery byłby zarąbiste, że się tak wyrażę, z tego względu, że trzeba byłoby się dostać do sentry. Jeżeli dałby radę, oczywiście tutaj, o co mi chodzi, dostać do sentry, force fieldy będą niszczone przez ultrale, które są jednostkami oczywiście masywnymi i jednostki masywne są w stanie to robić. Tutaj jeszcze jeden changeling się znalazł, właśnie został znaleziony, już po nim jest. No i zobaczmy, Hive kończy się robić. 7 hydrali, są jednak koruptory, więc będziemy mieli najprawdopodobniej w tej całej sytuacji Broodlordy.
Ale tutaj ma możliwość Matiz pójść i w jedną, i w drugą stronę. Widzę, że jest Templars Archive już w drodze, lingi obiegają, żeby skautować i mogą się wbić do bazy. Tak też jest jeden ling, no ale Matiz, ty wpadaj tymi lingami do bazy, nie tak grzecznie sobie stoisz. Zaganiał się tutaj Romson z przeciwnikiem, musi uważać, trochę kupił sobie Matiz ciut czasu, ale no dobra, trójka nie dałaby rady zabić Immortala, trochę by go uszkodziła. Zobaczmy, hydry są, są też koruptory, w międzyczasie skończyło się już robić tutaj Hive, no i co dalej? Upgrade'y mamy już oczywiście Greater Spire, upgrade'y mamy plus 2 do obrony, 1, 2, 0 za chwilę będzie u Romsona. Żadnych upgrade'ów do obrony. Ten Ground Carapace to oczywiście jest upgrade do obrony dla hydralisków i ogólnie wszystkich jednostek naziemnych, czyli hydrali, zerlingów, roachy, co mamy broodlingów, czyli tych małych dziwnych żyjątek wypluwanych przez broodlordy, queeny, drony, to jest właśnie Ground Carapace. Więc parę koruptorów jest, one też by się tutaj przydały, gdyby miały się pojawić jakiekolwiek oczywiście kolosy, których na razie nigdzie tutaj nie widać i raczej nie będzie. Mamy w drodze Warp Prisma, no i tak się zastanawiam, czy te Broodlordy to będzie dobry pomysł na to wszystko. Oczywiście mamy aż 4 Immortale. One będą wyłączone z walki, jeżeli będą Broodlordy, ale z drugiej strony duża ilość Blink Stalkerów z plus 2 do ataku, z plus 3 do ataku. To jest potężna siła ognia i teraz tylko trzeba pilnować momentu, w którym Romson może wykombinować jakiegoś dropa. Teraz Matiz wychodzi na spotkanie tej armii, żeby opóźnić ją jak najdłużej. W drodze jest Psionic Storm, kończy się robić Greater Spire. No i teraz to będzie o tyle fajne. Pamiętajcie, hydraliski są bardzo mocne przeciwko ogólnie jednostkom z gate'ów, przeciwko Immortalom również, no bo Immortale nie zadają dodatkowych obrażeń, a do tego wszystkiego, co jest ważne, taki hydralisk zadaje, widzicie w tym momencie 12 obrażeń. Przebija się jednak przez tarczę chyba i mamy tego dropa z drugiej strony, ruszył sobie Matiz, jest bardzo potężny drop, dużo zelotów i w tym momencie podleciał Koruptor, chce się pozbyć Warp Prisma, czy zdąży? Nie wiem, nie, Koruptor nie da rady tego zniszczyć. Są dwa spiny, Koro Greater Spire, co jest bardzo ciekawe, jeden gaz został zniszczony, gdzie są te koruptory? Na razie ich nie widać, kolejnych zeloty tutaj walczą, jakiś changeling, nie, to jest halucynacja ze strony Romsona, mamy parę halucynacji, trzeba z tym walczyć. Nie został Warp Prism zniszczony, w międzyczasie z drugiej strony atakuje Romson. Gdzie są Broodlordy? Są postawione, był tam Blink, trzeba teraz walczyć na dwa fronty. Tutaj się wszystko zablokowało, Queen jeszcze atakuje na odległość i czy da radę się Matiz ogarnąć, tak się wyrażę, trzeba zniszczyć Warp Prisma. Zeloty nie walczą, z drugiej strony tutaj pada jednak Romson, on tu nie da rady się wybronić, tylko trzeba teraz ruszyć się, przenosi się bitwa na drugą stronę, Boże, ile tych jednostek jest warpowanych, pozbyć się Warp Prisma, to jest zadanie numer jeden, bez niego padnie Hive, ale niech Hive padnie, to się akurat wielka tragedia nie stanie. Warp Prism już nie działa, w międzyczasie mamy atak Immortalami tutaj na bazę Hydra, oczywiście się tym zajmą, ale jak widać bardzo szybko ekspansja została zniszczona. Teraz czy się Greater Spire utrzyma, czy też nie, lingi podbiegają. Jak powiedziałem, dwa spiny są bardzo tutaj ważne, żeby bronić Greater Spire. Hive wytrzyma to wszystko, ten napór.
No, powinno wytrzymać, zobaczmy za chwilę, ale jeszcze się wszystko zaczęło dziać, cisza, cisza i nagle wielka bitwa. Dobra, Hive się utrzymało, ale olbrzymia walka, 24 workery zabite Matiza, w międzyczasie tutaj ekspansja Romsona, kolejna zabezpieczona, aż 83 harvestery wybudowane. Co to była za walka, ale teraz zobaczmy armię 138 do 58, więc ma Matiz moment napędowy, żeby ruszyć, żeby zaatakować. Są Broodlordy, są Hydrale, tu trzeba tylko pilnować się, żeby Warpizm żaden się nie znalazł. Błąd Romsona było, że tych zelotów wszystkich nie użył. Padło tych dron trochę, ma olbrzymią teraz przewagę ekonomiczną Romson. Czy jednak to wystarczy? Ile ma tych gate'ów? Za chwilę się dowiemy, czy się nie dowiemy. No nie dowiadujemy się, nie widzę ile tego wszystkiego warpu i jest Mothership w drodze, tylko czy on będzie? Jest tutaj w ekspansji, to jest dobre pytanie, czy się ekspansja utrzyma, zanim Mothership wyjdzie. Jeżeli tak, no ale są tutaj jeszcze dwa Overseer, teraz Broodlordy atakują na odległość, jest jeden Psionic Storm, trzeba uciekać, przede wszystkim tam Broodlordy to się jeszcze utrzymają. Hydry za mocno obrywają, dużo zelotów, ale one tutaj nie będą nadawały, nawet nie są w stanie podejść. Jest bezpośredni blink teraz pod tą armię, mocna wymiana, jest zerg cały czas jednak na limicie, kolejne lingi, kolejne Broodlordy się pojawiają. GG, Matiz wygrywa pierwszy mecz. A cóż to była za walka, cóż to było za spięcie. Bardzo ładnie. My cóż, zakładam, wybierana jest kolejna mapa i lecimy dalej po tej krótkiej przerwie reklamowej.